Winobraniowe studio Radia Index TV pod Zielonogórskim Deptakiem. I właśnie zachodzi trochę to słońce, które cały czas świeciło nam w oczy, ale myślę, że już niedługo zmienimy zdanie na temat tego, że ono nam przeszkadza. Ale do tego czasu jeszcze trochę wody upłynie. Natomiast cały czas, całe winobranie, no pod znakiem czego? Pod znakiem winiarstwa, pod znakiem wina. I jak w każdej dziedzinie, dobrze jest, kiedy w to wszystko zamieszana jest nauka. Moją gościnią w ogródku jest pani doktor habilitowana inżynier, profesor Uniwersytetu Zielonogórskiego Maria Mrówczyńska. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Chciałem porozmawiać o tym, co nauka może dać winiarstwu. W różnych aspektach ona daje oczywiście. Natomiast porozmawiajmy o pewnych badaniach, które są prowadzone odnośnie winiarstwa przez Uniwersytet Zielonogórski.
Uniwersytet Zielonogórski, jak wiemy i z tych wszystkich wywiadów i spotkań i z tego, co było powiedziane już przez ten czas naszego jubileuszu, jest interdyscyplinarną uczelnią. Mamy właściwie reprezentowane wszystkie dyscypliny naukowe i dziedziny naukowe z wyjątkiem jednej, także szeroko prowadzimy badania. Dużo już też było opowiedziane w trakcie tutaj tych spotkań w studio winobraniowym. Badania prowadzimy i takie czysto faktycznie naukowe, ale również badania, które mają na celu wdrożenie nowych technologii, które mają wspierać rozwój winiarstwa. Takim naszym najnowszym osiągnięciem jest zawiązanie konsorcjum, o którym już była mowa tutaj, pan profesor Greinert mówił w sobotę, łączących siły naszych naukowców z uniwersytetu, spółki nasze celowe, winiarzy i również ośrodki doradztwa rolniczego w celu stworzenia takiej aplikacji i pomocy dla winiarzy w doborze działań, które mają wpłynąć na to, aby ten produkt końcowy, którym jest wino, ale również wcześniej winorośl, była jak najlepszej jakości i w związku z tym będziemy prowadzili badania, które mają pokazać, jak nawozić, jak dobierać nawodnienie w zależności od warunków pogodowych i gruntowych, które są na winnicy.
No praktycznie jak to się robi, może powiedzmy, bo słuchacze czy widzowie no, słyszą o tym, że jakieś badania, ale faktycznie no, idzie taki jeden z drugim naukowiec i co on robi?
On właściwie działa na trzech takich płaszczyznach, co doskonale widać w badaniach, które prowadzone są w Lubuskim Ośrodku Innowacji i Wdrożeń Agrotechnicznych. To jest nasza spółka w 100% Uniwersytetu Zielonogórskiego. Jedyny taki ośrodek badawczo-rozwojowy i wdrożeniowy właśnie w województwie lubuskim, który ma wspierać winiarzy, ale też ma pomagać w podjęciu ponownie tej naszej starej tradycji winiarskiej, jaka w naszym regionie lubuskim była. No i właśnie, i w tym ośrodku, Lubuskim Ośrodku Innowacji i Wdrożeń Agrotechnicznych, w skrócie LOIWA, mamy pokazane, jak takie badania się prowadzi. Po pierwsze, mamy winnicę doświadczalną. To jest ponad 3 hektary ziemi, na której mamy zasadzonych dokładnie 1066 krzewów <laughs> winorośli.
Wow. To jakaś znacząca cyfra, czy liczba, czy ona coś oznacza, czy to tak przypadek?
Nie, no nie chciałam powiedzieć powyżej 1000 czy prawie 1100, więc mówię dokładnie, jest z naukową dokładnością, jak to inżynier, 1066 krzewów w różnych odmianach, które pozwalają uzyskać wino o różnorodnym bukiecie.
Aha. Z naukową dokładnością.
I to jest jakby pierwszy element, czyli produkujemy winogrona, które są różnych gatunków i badamy, w jaki sposób później wpływają one na to, co uzyskamy w efekcie końcowym.
<laughs> Przepraszam, bo mój satyryczny zmysł podpowiada mi coś takiego, takie perwersyjne pytanie. Co się dzieje z tym winem, które uniwersytet potem produkuje? Co się z nim dzieje później?
To jak to, co się dzieje z winem, które produkujemy? W odpowiedni sposób zostaje to zagospodarowane.
Jest badane.
Tak?
Jest badane.
Każda próbka jest przebadana i odpowiednio zagospodarowana. Czyli winnica. To jest pierwsza rzecz.
Tak.
Drugi element, no to jest produkcja tego wina. W Loiwie mamy linię technologiczną, w taką odwzorowanie dokładnie tego, jak to wygląda w warunkach przemysłowych, tylko w skali mikro. Można więc prowadzić produkcję i to jest też wykonane pod kątem naszych tutaj lokalnych winiarzy, którzy mogą jakąś niewielką część tego, co sami wyprodukują w postaci winogron, u nas przerobić i zrobić z tego wino, badając przy okazji, no, jak ten produkt początkowy wpływa na efekt końcowy. Ta linia produkcyjna jest od samego początku, tak, czyli od fermentacji, później z odpowiednim leżakowaniem wyprodukowanego produktu. Możemy w ten sposób stwierdzić na niewielkich partiach, jak zmiany pewnych czynników, które wpływają na jakość wina, no, mają na to wpływ.
To dotyczy to również na przykład warunków pogodowych i tak dalej, no bo winogrona to jest produkt biologiczny. Każdego roku, każdy rocznik wina przecież jest kompletnie inny. On ma pewne cechy wspólne, jestem jakoś standaryzowany, powiedzmy, rozpoznawalny, jakiś tam szczep Bordeaux, taki a taki z takiego i takiego regionu, powiedzmy, ale czy to też jest w jakiś sposób notowane statystycznie, czy w jakikolwiek inny sposób, właśnie te wahania, te fluktuacje dotyczące warunków danego roku?
Tak. Tak, i tutaj jeszcze za czym może powiem o tej trzeciej nodze, to odpowiem na pytanie. To również u nas takie badania mogą być prowadzone. Z kolei Park Naukowo-Technologiczny posiada spektrometry oraz mikroskopy konfokalne, na których można przeprowadzać badania widma takiego wina i tworzymy taką swoistą bazę danych. Każde takie widmo jest jakby zapisane w osobnej szufladce.
Z podaniem tego, kiedy zostało wyprodukowane, jaki to był szczep, kto był producentem, jaki był rok produkcji, a następnie każda próbka, która do nas trafi, może być zaszufladkowana, czyli możemy odpowiedzieć, że to, co trafiło do nas, to jest wino faktycznie wyprodukowane przez danego winiarza, było najprawdopodobniej w tym roku wykonane, jaki był szczep winorośli, z którego to wino zostało zrobione, co też pozwala na wyłapanie na przykład jakichś takich działań troszeczkę kryminogennych, oszustw, prawda, przeklejania naklejek, podszywania się pod producentów wina, no co jest spotykane i w świecie, i również w Europie.
To niezmiernie ciekawe do szczegółów i do tego, w jaki sposób to może pomóc w promocji winiarstwa. Powrócimy za chwilę.
Hej, winobranie!
Z panią profesor Marią Mrówczyńską rozmawiamy dalej o pewnych badaniach, które są prowadzone przez Uniwersytet Zielonogórski pod kątem winiarstwa i dla winiarzy, że tak powiem, w kierunku rozwoju tej dziedziny. Na razie mówiliśmy o tych, które są stricte rolnicze bardziej i dotyczące samego wytwarzania wina. A czy coś jeszcze w to wchodzi?
Tak, oczywiście. Może domknę sprawę Loiwy naszej, która oprócz i winnic, i tych linii technologicznych ma również laboratorium, które może zbadać zarówno pod względem ilościowym, jak i jakościowym to, co powstanie, czyli wino. Może też określić, czy ewentualnie jest ono w jakiś sposób zanieczyszczone, tak, czy ma jakieś wady. Ciekawymi badaniami, które też są prowadzone tym razem w Parku Naukowo-Technologicznym, to są badania, które dotyczą możliwości stworzenia takich plomb na drzewa i na krzewy, tym na krzewy winiarskie, które to plomby pozwalają na szybszą regenerację uszkodzeń, które są na tych krzewach ze względu na wykorzystanie nanocząstek srebra. To są badania, które prowadzone są w ramach projektu Inkubator Innowacyjności 4.0, z tego już jest zgłoszenie patentowe zrobione. Również bardzo tymi badaniami są zainteresowani sadownicy, którzy widzą możliwość wykorzystania właśnie tej nowej technologii w sadach, ale to również może być wykorzystane na potrzeby winiarstwa.
Mhm. A jeżeli chodzi o samą organizację tych winiarzy, bo jest ich coraz więcej, tych winnic jest już kilkadziesiąt, do niedawna było kilkanaście, ale to szybko się rozwija. Choćby w samej okolicy Zielonej Góry, tam to, co powstało właśnie wokół tego centrum winiarstwa w Zaborze, to jest całkiem duży areał i winiarze są w pewnym sensie rozproszeni. Czy można by ich w jakiś sposób zorganizować? Na przykład tak przychodzi mi do głowy analogia z przemysłem, gdzie są zakładane klastry, na przykład metalurgiczny czy jakiś inny, i wtedy ci przedsiębiorcy gdzieś tam wspólnie ponoszą pewne koszty, odnosząc z tego wspólnie potem też pewne korzyści.
W mojej opinii to jest bardzo dobra droga. Wydaje mi się, że tworzenie takiej wspólnoty, na przykład wspólnoty winiarzy czy takiego klastra, jest rozwiązaniem, które może przynieść korzyści na przykład w tej sferze prowadzenia badań, bowiem zakup czy odczynników, czy jakichś urządzeń, które do tych badań mogą posłużyć, rozkłada się na większą grupę, każdy partycypuje w tych kosztach i ponosi je wspólnie, ale ogólnie dla pojedynczej jednostki są one mniejsze. Można wtedy sobie pozwolić na prowadzenie bardziej zaawansowanych badań, może wprowadzanie jakichś nowych technologii. To są rzeczy, które, jak to mówią, w grupie siła, tak?
Mhm.
Wydaje mi się, że w tą stronę też powinniśmy dążyć.
No wydawałoby się, że winiarstwo to jest coś, co jest absolutnie oparte tylko i wyłącznie na tradycji. Nawet winiarze sami o sobie mówią gdzieś tam, że pierwsze pokolenie winiarzy jest właściwie pokoleniem straconym, a dopiero drugie, trzecie...
Jak pierwszy naleśnik.
<laughs> No, pierwszy naleśnik, no nie, już ja to opanowałem i to nie naukową metodą, empirycznie. Pierwszego naleśnika też potrafię usmażyć prawidłowo, da się. No ale to jest, do tego są potrzebne badania właśnie, czy to empiryczne, czy jakiekolwiek inne. Natomiast winiarze na pewno odnoszą z tego pewne korzyści z tych badań. Czy one w jakiś sposób już są, już owocują, można powiedzieć? Te badania?
Tak, oczywiście zgłaszają się do nas winiarze, którzy testują sobie u nas nasze produkty, swoje produkty, tak, i dostają odpowiedzi na konkretne pytania. To tak samo jak badania prowadzone na winnicy w przypadku, gdy zostanie ona zainfekowana czy jakimś grzybem, czy jakąś inną chorobą. Możemy wówczas zastosować taką celowaną terapię, która pomoże w wyleczeniu, tak kolokwialnie mówiąc, tej chorej tkanki.
Mhm. No, bardzo dziękuję pani profesor za rozmowę. Pani profesor Maria Mrówczyńska była moją gościnią w studiu winobraniowym Radia Index. Jak słyszymy, nauka może bardzo pomóc chyba w każdej dziedzinie. Zatem odwołujmy się do nauki, do Uniwersytetu w tym wypadku Zielonogórskiego i myślę, że to jest droga prawidłowego rozwoju. Oglądajcie nas, Akademickie Radio Index.